Ksiu. Przedstawiam Państwu, dzień dobry, tak a propos pieska rasy JRT, RT, Jack Russell Terrier. Chciałbym rozwiać w krótkim filmiku kilka fałszywych mitów na temat tej rasy. Poksiu, tu chodź, tu idziemy, chodź. Które mówią, że są to psy nadaktywne, gryzą meble, nie chcą zostawać w mieszkaniu, gryzą właścicieli, latają po ścianach, psy gryzą, że ciężko jest je wychować. To totalna bzdura. Jest to normalny, fajny piesek, który wymaga spacerów, aktywności, zaopiekowania, zabawy. Poksiunia, stój! A jak się go nauczy, to jest usłuchany, grzeczny. Do pana chodź, chodź mordeczko. Tak, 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 pana piesek, pana piesek. Także nie ma tutaj, nie ma ten pies jakiejś agresji nieposkromionej. Jest to normalny piesek, z tym, że jest to piesek myśliwski. Jest to terrier. Jest to piesek dominujący. Jest to piesek, który potrafi w kilka sekund zagryźć szczura. Jest to piesek, który potrzebuje ruchu. Jest to piesek inteligentny. To nie jest piesek kanapowiec, który nie będzie przeszkadzał w czytaniu książek, oglądaniu kuźwa Netflixa, czy piciu kawy, czy innych pierdół tam. To jest piesek, który potrzebuje uwagi. Jak słyszę, czy gdzieś tam czytam, że kogoś pies podgryza za rękę, bo się chce z nim bawić, a on zapieprza do behawiorysty, który każe mu psa zamknąć w innym pokoju. No słabo mi się robi po prostu. Słabo. Jak ktoś kupuje psa myśliwskiego, terriera, żeby siedział w domu i żeby z nim tylko wyjść na siku pod blok, no to sorry, sorry, ale wtedy problemy same się generują, niestety. To nie ta rasa, to nie ta rasa. Chihuahua sobie trzeba kupić wtedy. Albo jakiś tam, nie wiem, innego fajnego pieska, którego sobie w torbę wsadzi człowiek, albo do wózeczka tam <laughs> i z nim wyjdzie na spacer. A to jest pies myśliwski. Mały, ale aktywny, mądry, odważny. Potrzebuje wychowania, potrzebuje ruchu, potrzebuje zajęcia i wtedy jest to pies idealny.